Wam się nawet nie chce sprawdzać, kim są i jakie poglądy mają wszyscy kandydaci. Bo przecież nie wygrają. A wiecie, dlaczego naprawdę poważni, godni ludzie nie ubiegają się o urząd prezydenta? Właśnie dlatego. Bo wam się nie chce sprawdzić, kim są i jakie mają poglądy, więc nie wygrają. Poważni ludzie nie będą ponosić pewnych porażek tylko dlatego, że wam się nie chce.
Jako kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a zatem kandydat na zwierzchnika sił zbrojnych. Ja już dzisiaj z ostrożności, państwowotwórczej ostrożności, wzywam patriotów w Wojsku Polskim, w sztabie generalnym, jeżeli się tam jeszcze jacyś uchowali. Analizujcie, twórzcie plany ewentualnościowe akcji Wisła 2.0. Twórzcie plany ewentualnościowe. To jest wasz, przepraszam, psi obowiązek w sensie psa pasterskiego, którego obowiązkiem jest ujadać.
Nie dajcie się tak rozgrywać. Zadajcie sobie pytanie, czego tak naprawdę oczekujecie od prezydenta. I zagłosujcie, wyrzucając z głowy te bzdury o zmarnowanych głosach.